Różnica w hamowaniu na zaciskach używanych w Porsche Panamera Turbo, Cayenne Turbo 2, a na przykład w BMW 330, 325, czyli dość duże pojemności, posiadające dużą tarczę, różnice są kolosalne. Nie mówię tylko o sprawach wizualnych, <clears throat> ale przede wszystkim o sile hamowania. Auto na zaciskach takich jak te Brembo, mówię tutaj akurat o BMW 335i, akurat o E93, czyli Cabrio. Różnica jest kolosalna, auto się po prostu zatrzymuje w miejscu, a na takich zaciskach, no cóż, są to oryginalne zaciski z BMW 325i. Jeden duży tłoczek. No cóż. No niestety BMW w tej kwestii się nie pochwaliło. Nie zrobiło nic konkretnego. Tutaj mamy porównanie wielkości zacisku, a co za tym idzie wielkości klocka hamulcowego. Te zaciski to są tak zwane banany. Montaż ich <clears throat> w BMW i tych innych niemieckich samochodów typu Volkswagen, Audi i Mercedes, czy jak to tam możliwe jest dzięki specjalnym adapterom instalowanym tutaj w te miejsce. <clears throat> No cóż, polecam wszystkim. <clears throat> Nie jest to tania impreza, ale warta zachodu. Wizualnie efekt jest niesamowity. Jeśli jeszcze auto ma jasne, czyli srebrne, przejrzyste felgi, efekt jest niesamowity. Polecamy. Na przykład Styling 313. Przy tym zacisku to jest nie to auto. Pozdrawiam.